Siemanko, ja jestem VirtualHeartO i będziemy po prostu trenować jednego z moich przyjaciół, jako gra po prostu Zoe. Dobra, pikujmy sobie te zołki. I teraz ja ci powiem, jakie ja mam runy. Ja mam elektryzację, niespodziewane uderzenie, później mam kolekcję oczu i bezwzględny łowca, to jest to na szybkość ruchu. Potem mam przypływ many i chyżość. To daje ta chyżość, że tany są skuteczniejsze. Później mam prędkość ataku, adaptacyjna i życie. Mam to dane tak, dlatego że z elektryzacją mi się spoko gra. Nie było sensu używać cios poniżej pasa, dlatego że po prostu czasami no, to nie działa tak jak powinno. A tu jak coś robię, no to to jest lepsze. Kolekcja oczu, dlatego że więcej damage'a. Później te bezwzględny łowca, bo szybko chodzi. Mana, bo zawsze many brakuje, ale teraz bym mógł użyć kula czegoś tam, bo to będzie fajne, jak grasz zołka na zołkę, także wezmę to i biorę chyżość, bo się przydaje. A reszta to ci mówiłem. Do farmienia, do siły i do życia. Ja mam takie runy. Jak ty sobie zagrasz, to nie wiem, ja ci powiedziałem, jak ja mam moje. Zatwierdzam i możemy gierkę. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich moich widzów, w szczególności Dakorina za to, że pomógł mi nagrać ten filmik i oczywiście pozdrawiam moją fankę Wiktorię. Także tyle ogłoszeń parafialnych i będę pokazywał najlepsze momenty, tak żebyście się mogli z tego filmiku czegokolwiek nauczyć. Także jo, widzimy się dalej. Tak właściwie nie wiem, dlaczego ja ci to napisałem, a nie powiedziałem. Także Bóg IQ. Ne. Dobra, jak on ma tego orba, to może być potem ciężko. On może się jakąś zasadzkę zrobić. A hapsa ma dużo, także nic mu nie stoi na przeszkodzie nawet, żeby teraz sobie slashować. I po prostu no właśnie o tym mówię. Także zarąbista akcja z zaskoczenia. Ej, czemu ty masz szósty? What the fuck? No ej, ty. Że co, proszę? Ale fake. Co za fake? Ja też chciałem mieć szósty, dlaczego ma szósty? Co on zrobił takiego? Czego ja nie zrobiłem? XD. Teraz dopiero będzie one shot. No, o tym mówię.
No i co zrobię? Mam 300 HP, on jest w stanie mi to skasować. Tak, jest w stanie mi to skasować.
A few moments later.
W ogóle fajna akcję zrobiłeś właśnie z tym E teraz. No to właśnie jest spoko, tylko że nie trafiłeś. Nie widziałeś, prawda? Dopiero jak było w połowie, no to... Także zołką często też fajnie jest od tej strony właśnie, albo celować tak w miniony. Wiedziałem, że mniej więcej zrobi coś takiego, ale była szpara w minionach, więc pozdrawiam bardzo serdecznie. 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 Się teraz nieźle wkurzyć, nie? Bo właśnie to jest to, czasami jak patrzycie na miniony, nie? To nie umiecie rozróżnić, czyj minion jest czyj i na przykład przez swoje nie przecelujecie, bo po prostu umysł wam to zmieni, że po prostu bańka nie przelatuje przez to. To jest ciekawe. Męczysz się ze mną, czy się bawisz po prostu? XD. Na przykład jak puszczałeś tą kulkę ostatnią. Nie mam many, spokojnie. Tu mogliście zauważyć, że wykorzystałem wszystkie możliwe elementy, mniej więcej obliczając, ile co zada damage'u, żeby po prostu zabić go i to było wyliczone. To było uczciwie wyliczone, bo ogólnie nawet jak on by mnie nie walnął, to i tak zostałoby mi gdzieś powiedzmy 100 HP. Więc mniej więcej to sobie wyliczyłem. Jak obijamy towery, robimy coś takiego, coś takiego, coś takiego, tak żeby maksymalnie zadać damage.
Jesteś zołką godną moich możliwości. Naprawdę. <laughs> Nie no, to jest XD. Naprawdę. Co, i teraz możesz sobie zrobić to samo co ja, nie? Chcemy wziąć, iść po flesza, chcemy go wziąć, a ktoś z przeciwnej drużyny używa specjalnie jakiegoś czaru, żeby po prostu myśmy nie mogli tego po prostu użyć. Ciekawe, czy on to widział. Na pewno widział. Nie mam odpowiedniego światła, żeby to zrobić. Zobacz sobie obrażenia i powiedz mi, znaczy napisz mi, ile ci wyszło. Zrobiłeś taki błąd. Było we mnie slashować, byś już lepiej zrobił. Jak to niezbalansowana postać. XD. Wystraszyłeś się i zrobiłeś głupstwo. Ludzie, tak nie róbcie. <laughs> Słuchajcie, amatera daleko zajdziecie. O! Nie no, akurat ciebie szanuję za zołkę. Teraz jak ożyjesz, to wejdź na junglę, na twoją prawą junglę, tam gdzie jest blue. Będziemy łazić po dżungli i używając umiejętności będziemy próbować siebie wypatrzeć i trafić z E albo z jakiegoś innego ataku. Nie możemy iść na konfrontację, musimy się spróbować zabić przez ścianę. Taki trening.
A, dobre to było. Wezmę sobie tego krabika. No Jezus, naprawdę.
我が究極の破壊魔法、エクスプロージョン。
O Jezus. Ale się uśmiałem z tego typa. To chodźmy jeszcze raz na dżunglę i teraz bez ograniczeń. Spotykamy się w dżungli, tam gdzie przedtem i zaczynamy się nawalać, aż ktoś zginie. Akurat w tej grze to była kwestia przypadku. Powinna gdzieś tu być. Wiesz czemu cię widziałem? Widziałem cię jak idziesz od strony mida, bo miniony były. Mniej więcej wiedziałem gdzie jesteś. Użyłem ulta w miejsce tam gdzie ty mnie nie widziałeś, a tam gdzie ja cię będę widział. I po prostu zdetonowałem cię i zabiłem. To było tak jak z tym dżinem, którego ci pokazywałem. <laughs> Przez to Zoe nie jest dobra dla silverów, bo oni myślą tylko tak jak facet penisem. Kille, damage i nic więcej. A tu chodzi też o wizję, o trajektorię lotu i tak dalej. No to dobra, porównajmy, ja to powtarzam i będę to powtarzał. Takiego silvera z mężczyzną, który chce seksu. Więc wyobraź sobie, że Silver myśli takim czymś, że on chce killa, on chce sobie zabić, a mężczyzna chce zamoczyć, ale on nie chce mieć dziecka, czyli wyobraźmy sobie, że Silver jest idiotą, ale on tak naprawdę nie chce zginąć. No więc... Naprawdę? Naprawdę takie głupstwo odwaliłeś? Jeszcze mi flesza zostawiłeś? XD. Naprawdę? Naprawdę, ty jako zaawansowany pro player Zoe zrobiłeś takie głupstwo, zostawiając mi flesza i... <laughs> Dobra. Teraz tu może być wizja. Dobra, popełniłem gafę. Dobra, on tu ma wizję. Myślałem, że przeleciało to przez to, ale... Tak szybko? Naprawdę? Nie no, ty masz wizję wszędzie. No. Jeszcze mnie nabieraj bardziej. Naprawdę chciałem ci takie coś zrobić. Och, musiałeś zginąć od Zoni. Ładne zagranie, ciekawe. Co, tak fajnie było, jakbyś teraz coś zrobił i mnie wysadził, nie? Tak dosłownie one shot. Wiem, że masz taką możliwość. A, nie ma damage'a, no świetnie. Jakoś nie narzekam, bo minionom walę nawet dość sporo. 700. Z łapy bije 400. Z czego? A ile masz AP? Okej.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Poraził cię piorun? Czy niezbyt?
Koniec serii.
Ach, są szkirko, a po co? O, to ładne zagranie było.
Udało ci się zabić
XD.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
No, Zonia! Kliknąłem Zoniaka portalem. Co się stało? Ale... Żal.
O kurwa!
What the fuck, ale damage. Nie, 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 nie. Oje, nie no.
Zniszczono twoją wieżę.
Pięknie miniony. Świetnie. I teraz jeszcze mi brakuje od Zoe jakiegoś zarąbistego skilla. Albo flasha, czegokolwiek. Nie no nie. Ja go nie mogę podejść. To teraz jest walka na śmierć i życie. Kto wygra teraz teamfight, to jest Bogiem. Teraz naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Wizja. O Jezus, nie wierzę. Ale się majtło.
Udało ci się zabić wroga.
<laughs> XD. Ale ja zadaję po 1000.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Wiedziałem, że zrobisz coś w tym stylu. Czy tylko czekałem? No bo faktycznie byłem przy baronie, ale co to ma do rzeczy, lol? Ale co jest w ogóle? Z czego ty dostałeś? Ej, typie, o co chodzi? Z czego ty dostałeś?
Jak ja sobie puściłem randomowo te Q. Ale ja to randomowo puściłem, ja nawet nie wiem, czy ja zużyłem, czy nie. <laughs> Q chyba, pół HP mu zeszło, ale to chyba Q było. <laughs> Wróć. O kurde, no to niezłe zaskoczenie. Gdybym nie miał tego, z tego co wam mówiłem, to bym już zginął.
Zostałeś pokonany.
No, kakao. Dobra. Mam to.
Zniszczono twój inhibitor. Drużyna zniszczyła inhibitor. Udało ci się zabić wroga.
Ach, to, że mam tyle odporności na magię mnie uratowała.
Zniszczono twoją wieżę.
A. Zakup...
Drużyna zniszczyła.
Kurwa.
Koniec serii.
Ja pierdolę! Nie!
No też można potem. A to przy kolejnym razie. Co się stało w ogóle? Do cholery jasnej. No Jezus! Czemu ja ci nie trafiłem? Czemu mi nie poszło? To z klawiatura leci, nie?
Zniszczono twój inhibitor.
Mam dość.
Twój inhibitor wkrótce się odrodzi.
Nie wygrasz, poddałem się, ha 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 ha. Dziękuję wam państwu za oglądanie. Także mówił do was VirtualHeartO i elo, trzymajcie się po tej godzinnej grze nagranej dla was. Macie mi wstawić za to lajka i wszystko co się da. Wszystko co najlepsze. Kinder Maxi King. To nie jest reklama sponsorowana przeze mnie, tylko to jest dobry słodycz, który lubi każdy synek. Kit z tym, że mam 20 lat, nawet nie wiem ile mam lat, chyba nawet więcej. To jest dobre. Także elo, trzymajcie się.